Siema! En, e, e, będę wam pokazywał, jak grać na, no, e, jak bić się na P V P, ale ja, ale jak rozpoczniemy, to e, zostaw suba, lajka i dodaj na Discordzie e, Bartek zero pięć dziewięć dziewięć. Dobra, no to zaczynamy. Pyk. O, kiedy on nas uderzy, to no musimy spację kliknąć. O, pyk i potem walić. Ale musimy powoli. O, tak. Pyk, pyk, pyk. Fajerka nie działa? I pyk. I pyk. Ja. Brak połączenia. O matko. Hmm. Mój ser... Mój serwer jest na wersji jeden kropka dwadzieścia kropka jeden. Wezmę inny mieczyk bez fajerki. O, na przykład ten. Dobra. Yy. On jest taki, to nie taki, no noob, noob. Totalny noob. No i go uderzamy. Mm. Tutaj jest taki Steve'ek, co nie? Yy.
To jest taki Steve'ek, co nie? No i go uderzamy. Pyk, pierwszy. Kolejny, ale musimy bardzo powoli. Pyk, a jak nas uderzy, to potem musimy spację kliknąć, żeby tak daleko, no, nie pójść w dół, bo on ma potem przewagę na, nad nimi, nad, nad nami. I kolejny cios. Musimy też używać y, asydywy, czyli o tak, pyk, pyk. Musimy non stop, no, y, a wy i potem wy, dy, a potem s. O, pyk, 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 pyk. No dobra, to czyli y, mogę wam pokazać mój serwer. Mój Discord macie w opisie. Y, I jak, no, jak e, link do serwera, znaczy no, e, tego, mm, czekajcie, muszę tutaj powiększyć, bo to tragicznie wygląda. No, jakiś cave'ik, nie, ale zrobię też e, z kolegą e, Manhunt. No jak zgodzi się, a raczej powinien. Ja... Aj. Pyk i good. No i tutaj, no, musimy mieć plugin World Edit i World Guard. Mm. Plugin. Set acacia planks. Pochodnia. Pochodnia ważna. Żeby nie było ciemno X D.
Set acacia planks. To by, powinien być odcinek poradnik no P V P, ale no jak trzeba zrobić, to trzeba. Set acacia planks. Set acacia planks. No i mamy dużo miejsca, tylko pochodnie postawić. No, no, no to no pokazałem wam P V P. No dobra. E, no to będziecie mieć I P serwera w opisie i Discord w opisie. No to dobra. Naura.